Pierwsze moje spojrzenie na Total Tank Simulator 2. Ja czuję, że jest to po prostu kopia jedynki, 1 do 1. Kampania niemiecka, start. No jest to demo, więc spróbujmy. Jeżeli ktoś ogląda na kanale z zapisami i chciałby więcej, na przykład jeżeli ta gra wyjdzie, to zostawcie lajka, zobaczymy, co da się zrobić w przyszłości. Sprawdzimy, o co tu chodzi. No, kampania niemiecka jest niby. O co tu chodzi? Start battle. Ok, Niemcy, ale to... Poczekaj, jak to się steruje kamerą jakoś? Aha, dobra. A jak się przybliża albo oddala ekran? Ok, no to weźmy na przykład tygrysa. Aha, i tutaj mogę tygrysów. Dwa tygrysy, powiedzmy weźmiemy Hummela jako... Ale tu dziwne jest sterowanie cringe'owe. Ale jaja. Totalnie, w sensie totalnie jakieś nieintuicyjne sterowanie jest też, nie? Dobra, start battle. Ok, i zaczyna się bitwa i co? Next unit. Take control, control. Ok, kamera zoom. Ok, dobra, czyli ja steruję czołgiem. To w co ja mogę strzelać? Ja nie wiem, jedziemy do przodu na razie, zobaczymy. Ej, czy mi się wydaje, czy ta gra ma 3 FPS-y? Poczekajcie chwilę. Czy mi się wydaje, czy ta gra ma 3 FPS-y? Ale kicha. W sensie ja lubię tych ziomków, ale ta gra jest dziwna. Repair, spacja, shiftem nitro? Na czołgu mogę nitro odpalić? Co ty gadasz? Ej, czemu ta gra ma z 2 FPS-y, chłopie? Strasznie ścina tą grę. Co jest? Ja mam komputer za 23 koła, chłopie. I ta gra jest jakby totalnie 2 FPS. Zobacz. Chłopie. Widzicie to? Ej, moi drodzy, jestem głęboko zszokowany, bo ja nawet nie chcę narzekać na siłę czy coś w tym stylu, ale ta gra jest agrywalna. O co chodzi, chłopie? Ty, a dajmy z ciekawości najniższe ustawienie. Low. Dajmy nawet full screena, ok? Dajmy nawet full screena. Poczekajcie chwilę, będziecie widzieć, że tak powiem, czarny ekran. Ale stary, gra na full screenie, no może nie ma 2 FPS-ów, tylko ma 4 teraz.
Ej, czy to jest moja... Ej, panowie, czy ja jestem odklejony? Czy Total Tank Simulator 2 to jest gra, która ma 3 FPS-y? Dosłownie. Ej, ja chciałem w to zagrać, ale w to się nie da grać. W tą grę. Serio. W tą grę się dosłownie nie da grać. No, to jest... Czemu on tyle ładuje ten? Boże, kochany, jaka... <laughs> Może to taka misja. Poczekaj, a może teraz zresetujemy? Okej, jestem w menu, jest fantastycznie. W menu są FPS-y. Wiesz co chodzi? W menu są FPS-y, okej? Kampania. Start. Zobaczmy. Dosłownie. Okej. I zobacz, tu są nawet FPS-y, a tu już się zaczyna coś dziać. Start battle. Ej, dobra, dałem na najniższe. Ty, panowie. Uwaga, dałem na najniższe grafikę, najniższą grafikę na komputerze za 23 tysiące złotych. I dopiero ta gra ledwo chodzi. XD. Boże, jestem po prostu... A ty, a da się tu wejść w tryb snajperski, czy nie? Ej, nie gadaj, że tu nie ma, stary, trybu snajperskiego, proszę cię. Stary. Ale ty, już zaczyna z 16 FPS-ów już się robi 10. Czuję to, nie? Stój tym tygrysem, stój. Strzelamy. Okej. Dobra, zobacz, uwaga, zaraz będę znowu strzelał. Aha. O, już wracamy do 2 FPS-ów, panowie. O, jak się nie patrzę w czołgi, to zobacz. To gra chodzi, jak się nie patrzę w czołgi. A jak się patrzę w czołgi, to jest, zobacz, 3 FPS-y i znowu się nie patrzę, jest super. XD. Może w niebo będę patrzył. O, w niebo będę patrzył. Nie no, tutaj tak nawet jak w niebo patrzę, to lagi.
Okej. Ej, powiem wam szczerze, że jestem głęboko zszokowany, bo to jest od twórców, którzy robią Play of Battle, nie? Total Tank Simulator. Jedynka była lepsza o wiele. Dwójka to jest straszna tragedia po prostu. Okej. O mój Boże. Czy Play of Battle oficjalnie zdechło? Z tego, co słyszałem, ma być coś na początku roku z Play of Battle związanego, ale to zobaczymy. No w sensie ja wiem co, ale no nie mogę powiedzieć. Jezus, ta gra jest tragiczna. Boże kochany, ale kał. Ja nawet nie wiem, czy to będziemy wrzucać na kanał z zapisami, chłopie. Bo ja naprawdę nie wiem, czy to jest warte zachodu. Okej. Weź restart gierki. Dobra, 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 może masz rację. Może masz rację, może trzeba grę zresetować. Tak. Może masz rację, może trzeba giereczkę zresetować. Co nie? Dobra. Zresetowałem grę, wszystko jest ustawione totalnie na low, kampania, start. Okej, sprawdźmy. Na YouTube oglądałem, chodziło mega dobrze dla typa. Okej, to nie wiem, dlaczego mi chodzi jak totalne gówno. Tym bardziej, że wy oglądacie teraz na żywo i sami widzicie, że ja nie robię specjalnie, żeby ta gra wolno chodziła. Wiesz, o co chodzi, mordo? To nie jest tak, że ja sobie coś wymyśliłem i tak dalej, tylko tak to wygląda. Sam widzisz, nie? Okej. Na razie jestem na low, jest good. Ale wcześniej też dobrze chodziło. Na początku. Wcześniej też dobrze chodziło i co? Sam widziałeś. Okej. Jadą. Jodym.
Nie no, jakoś nie wiem. Mam pomysł. Window. Borderless. Okej, może teraz będzie chodzić lepiej. O Boże, panie. O, Wirbelwind ich zraszował. Ej, nie, no stary, proszę was. Proszę was, chłopaki. Nie wiem, dlaczego ta gra mi ledwo chodzi. Nie mam pojęcia. Czemu tak jest? Ale no wątpię, żeby to była wina mojego komputera. Najnowszy Ryzen i 4090 sobie nie radzą po prostu. To a może ja drugi komputer z szafy wyjmę z kolejną 4090 i po prostu wiesz, to a może zmniejsz, nie wiem, poczekaj, settings. A weźmy, dajmy to w Windowle i zmniejszmy rozdzielczość. O, dajmy coś takiego. Ej, autentycznie ta gra ma dalej 2 FPS-y na takiej nawet rozdziałce, chłopie. Co jest? Ja śnię, czy o co tu chodzi? Stary. Uwaga. No stary, rozdzielczość 800 na 600. O, nie no, dobrze jest. Mamy z 15 FPS-ów. Dobrze jest. 800 na 600 rozdziałka, by the way. Ciekawe. <sighs> Dobra, wiecie co? Może dajmy jednak spokój z tym Total Tank Simulator. Coś czuję, że... O.